Jeden z widzów prosił mnie, żeby nakręcić film, jak ustawić imadło na frezarce, żeby można było robić, frezować, jak to się mówi, prostopadle do, do uchwytu. Jeszcze zapraszam Was na grupę na Facebooku. Tam Jacek Ptasiński, jak sobie piszecie, to znajdziecie moją grupę łatwo. Yy, Teraz zaczynamy tutaj dalej. Najpierw musimy zamocować podstawę czujnika na sztywno. Tutaj jest taki rowek w ruchomej belce górnej. O. Ona się przesuwa w, ty, w tym kierunku. O, w jednym i w drugim, do przodu, do tyłu, za pomocą tej korki. I tutaj mam ustawione to imadło w ten sposób, że tego w ogóle nie ruszam, bo mam możliwość ustawienia za pomocą tego, tych śrub. O. To jest przykręcone na stałe i tylko tutaj druga i tam jeszcze jest trzecia, nie wiem, czy ją będzie widać. Tutaj jest, o, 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 o. Poka- zasłoniło światło. No dobra, może o teraz będzie widać. O, widzicie? Tu jest trzecia śruba. To jest trzecia śruba do blokady imadła. To jest bardzo dokładne imadło. I tak. Yy, najpierw podłożyłem tutaj taką kostkę szlifowaną też. To jest też kostka szlifowana. Z tej strony zobaczcie, jest długa płaszczyzna. O, widać na dole. I po niej będzie się przesuwał czujnik. Imadło jest w tej chwili zaciśnięte. Ja już to sobie ustawiłem, bo jest godzina chyba pół do ósmej. Troszkę zmęczony jestem. I tak, najpierw przejeżdżamy w jeden koniec i patrzymy, ile mamy na czujniku. Jak mamy na przykład dwadzieścia w tym końcu, a w tym końcu jest zero, w drugim końcu imadła, no to znaczy, że tu mamy dwie dychy za dużo. To czyli musimy tutaj poluzować te wszystkie nakrętki i delikatnie odbić połowę tego jedną dziesiątą. I wtedy znów jeszcze raz. To trzeba przejeżdżać kilka razy, aż osiągniemy zero na tym czujniku. I wtedy dopiero możemy pozaciskać te śruby, bo czujnik nam nie przestawi tego imadła, bo to jest minimalny nacisk. Staramy się naprężyć jak najmniej.
I to niezależnie od tego, czy jest jakaś y, profesjonalna frezarka, czy jakiś Chińczyk. Na każdej frezarce ustawiamy tak samo. No czasami niektórzy powiedzą, mam kamienie i ustawiam na kamieniach. Ja też mam kamienie, ale jak mamy trochę wyrobione prowadnice, to zawsze jakiś błąd będzie. A jeszcze wracając troszeczkę wstecz, właśnie żeby wszystko było dobrze, najpierw ustawiamy na stole to, za pomocą jakiejś kostki szlifowanej, bo musimy mieć wszystko równolegle i tutaj, żeby było, jak to się mówi, imadło było cały czas w osi uchwytu, żeby nie wyszło nam na przykład rowek, jak to pokazuję w przesadzie, żeby tak rowek nie wyszedł w jakimś płaskowniku. I po to jest właśnie to ustawienie. Mocujemy czujnik, tu jest zaciśnięta ta krzyżak i później tam już jest zamocowany czujnik. A ta listwa musi być szlifowana. To jest utwardzana, szlifowana listwa. Ja w ten sposób robię imaki i one praktycznie, no jest tam minimalne łączenie, będzie widać, ale nie ma uskoków takich dużych. O. No, teraz nie, nie mam jak przejechać, bo nie mam dzisiaj dniów, nie mam nikogo do pomocy, żeby wam pokazać. Ale wierzcie mi, jest na pewno zero, tak jak wskazuje teraz czujnik. Dziękuję.